Yo, cześć, siemanko, z tej strony keezior, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem odcinek z Brawl Stars. Na nowym kanale, pierwszy odcinek z Brawl Stars. Mój kanał się nazywa Kerry, wiem, ale będę mówił keezior, ponieważ to jest kontynuacja tamtego kanału, tylko że tutaj będę robił live i odcinki. Tam będą się pojawiły odcinki z e, Fortnite'a, tutaj z Brawl Stars. Tutaj e, odcinki z Brawl Stars, może czasami z Fortnite'a, a live'y przeważnie z Brawl Stars albo Fortnite'a. Tamten e, kanał jest taki głównie Fortnite'owy. Więc tak, jako pierwszy odcinek chciałam wam taki challenge zrobić z moim bratem. E, będzie, ten challenge będzie polegał na tym, że e, jak na przykład gramy sobie gierkę, kto zaj-, nie, nie zajmie pierwsze miejsce, tylko kto zrobi więcej fragów, ten wygrywa challenge i na przykład e, ten, co przegrał jakąś cytrynę, oczywiście to będzie nagrane, oczywiście naszych twarzy nie będzie nagrane, tylko będzie to po prostu nagrane, nie wiem, czy będziemy mieli worki czy coś. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. No i co? Zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że to naprawdę bardzo fajnie wyjdzie. Dobra mordeczki, więc zrobimy tak, żeby nie wybierać sobie jakąś postać, jaką chcemy, więc e, wybierz postać, wybierz numerek od jeden chyba do... E, czekaj, e, numerek od jeden do osiemnastu wybierz. Ty, tak wybierz. E, wybieram numerek dwa. E, widzimy, że tutaj mamy e, El Primo, ale damy sobie najmniej pucharków, a najbliżej kolejnej rangi możemy sobie dać... Dobra, damy poziom mocy. Damy poziom mocy. E, jest to Shelly. Wybieram sobie e, Shelly. E, i tu przemieniam, żeby ten i później on też będzie wybierał na jakimś innym, więc zapraszam do oglądania. Dobra mordeczki, więc już jesteśmy. E, mamy tutaj Bu. E, mogę go podjeżdżać na blisko, ponieważ będzie się na pewno ba- nie bał. E, więc pierwszego fraga już mamy, czyli na naszym koncie zalicza się już i pierwszy punkcik, więc to naprawdę bardzo dobrze. E, jak na pierwszą rundę to jest, myślę, że dobrze. E, oczywiście sobie już zapiszę pierwszy punkcik. I jeden, e, bo ja ogólnie mam rękę złamaną i muszę pisać lewą ręką, a jak zapytacie się, no jak masz rękę złamaną, ty kłamiesz, bo grasz w Brawl Stars, ale Brawl Stars gram na komputerze i to się da zrobić i da się grać jedną ręką i no lewą ręką, ponieważ e, ogólnie po prostu, czekajcie, e, nie mogę nacelowywać, zaraz wam pokażę, jak się nacelowuje, tylko czekajcie, mam jedną łapę. Nie mogę tak, czekaj, teraz w myszce, nie mogę tak robić, sobie nawet widzicie, że kursor się w ogóle nie przemieszcza i e, super atak mam e, dany na E, więc da się grać Brawl Stars jedną ręką i, i spoko, normalnie się gra, więc e, o kurde. Dobra, zabijamy dwa punkciki na moim koncie, a tu niestety Rosa nas dogania i prawdopodobnie zabija, więc trudno, przegraliśmy, ale teraz mam nadzieję, że nasz brat nie zrobi ani jednego punkcika. Zaraz się widzimy. Dobra mordeczki, więc już jesteśmy, otworzymy sobie na szybko E, tego, to, no oczywiście nic nie będzie, ale trzy gemy, więc jest dobrze. Więc tak, ja wybieram postać numer dziesięć. Ja od razu będę pierwszy do przodu i się liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Masz kolta. E, nie jest najgorszy, ja ci daję słuchawki, no i życzę ci nieszczęścia. Dobra mordeczki, więc e, mój brat mówił, żebym ja gadał, to naprawdę nie gram ja. E, nie wiem, jak wam mogę to powiedzieć, ale to naprawdę nie gram ja. No, możesz coś powiedzieć do mikrofonu. Dobra, z, z czego innymi pucharki zmarnowałeś, więc już chyba wiemy, kto będzie jadł tę cytrynę. Dobra mordeczki, więc teraz sobie zagramy zadymę. Ja wybieram numer po... Nie, teraz ty mi wybierasz numer postaci. Ile? osiemnaście. Dobra. Klikamy. Akurat mam osiemnaście postaci i dajemy najbliższej kolejnej rangi. Bóle mi dałeś. Postać inna na blisko. Zobaczymy, jak to będzie na zadymie. Czemu na przykład tak zobaczymy? Dobra mordeczki, więc już jesteśmy. E, I tak wam powiem, e, tutaj o co chodzi. No tutaj też gramy na fragi. Gramy, nie, albo nie, tutaj, tutaj zagramy na strzelone gole. Kto strzeli więcej goli? E, akurat tutaj u mnie jest trudno, ponieważ jest samo celowanie i nie można przycelować, ale trudno, zagramy na ilość goli. Wiem, że to może być bardzo trudne, no oczywiście to będzie bardzo trudne, ale to może nam się uda. Tracę przez to pucharki, ale dobra, już się poświęcę. E, oczywiście ulta sobie użyję. Patrzę, patrzę, patrzę. Dobra, wiedziałem, że mnie zabije, ale ten Frank musi lepiej grać, on słaby jest ten Frank. Więc w tym momencie dwa zero dalej dla mnie. Dobra mordeczki, więc już jesteśmy. E, teraz gramy z... E, mój brat gra, ja mu wybieram numerek, więc wybiorę mu numerek magiczny siedem. siedem. Jak, jak ma Cristiano Ronaldo. Przyjmiemy sobie jeden dalej. Poziom mocy sześć. Trafiłem ci bula. Ja też miałem w chyba o, no, o, no w tej po, poprzedniej kolejności bula, więc mam nadzieję, że bardzo dobrze. Teraz komentuj to i jak ci się to podoba. Źle? A czemu? A, no to dobrze, no jakie sobie, zobaczymy jak zagrasz, no i widzimy się za chwileczkę. Dobra, braciszku, jaką mi teraz, po, teraz postać wybierasz? E, jaki numerek od jeden do osiemnastu? trzynaście mi wybierasz. Okej, mam nadzieję, że to będzie jakaś spoko karta. E, poziom mocy według rzadkości malejąco. To słabo jak trzynaście. sześć, dziewięć, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na...
Znowu ból! To naprawdę nie jest ustawione, <laughs> ale nie wiem czemu znowu ból jest. Znowu jest ból. No dobra, mi to pasuje. E, z racji tego, że ja gram, to jest teraz dwa jeden dla mnie prawdopodobnie, jak coś, to tamto... Tą pierwszą część nagrywałem dwadzieścia około trzy godziny temu, bo już no wtedy no, nie mogłem zrobić tego w jeden dzień, bo mój brat już nie mógł. E, ale teraz myślę, że będzie spoko, jak coś teraz to ja gram. Oczywiście jestem wiadomo, że bardziej ogarnięty, ale zobaczymy. E, Rosa ma mało H P, ale ja do nich tak średnio podejdę i jeszcze mówię, że gramy duo e, z randomem jakimś. E, oczywiście ja mogę zginąć, ale jak ucieknę, ale oczywiście to samo nacelowanie nie jest zbyt dobre, ale mój, jak mój random tą gierę wykieruje, ale mój random jest na tyle słaby. Dobra, nie no, random, nie no, no nie, nie mam do niego słów, zajebiście zagrał i tyle, zajebiście. Teraz ja się odrodzę, jeszcze mu walnę z bóla na blisko, mam nadzieję, że się uda. E, idę po tego Colta. No bardzo niemądry gracz, ja bym uciekał na jego miejscu. Dobrze to też zrobił, ale on został sam. Dobra, G G. Miałem jednego fraga, więc trzy jeden dla mnie. Dobra, mordeczki, jak widzicie, od, od razu się vlogowałem, więc teraz ja wybieram mojemu bratu numerek, więc numerek będzie pięć. pięć. Numerek na, na, i oczywiście teraz to ja klikam jak coś. Numerek pięć według rzadkości. Jessie. Cieszysz się, jak to w ogóle skomentujesz, że zagrasz Jessie? Ale skin? Czy ładny, czy w ogóle jak myślisz, że dobry?
Że dobry jest.
Myślisz, że jest dobry? <clears throat> Tak, tak fajnie. Zakochałeś się w niej? A czemu? Przecież jest ładna. Tak? Dobra. <laughs> Dobra, więc widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy mordeczki. E, co sądzisz, że ci dobrało Spike'a? E, ja... Aha, dobrało ci typa, który jest awkiem. Uciekaj, uciekaj stąd, dobrze. Uciekaj i strzelaj, no tak wiesz. Uciekaj, spokojnie, na spokojnie. Trzeba go na spokojnie zrobić, pamiętaj o tym. Czekaj. E, wy, wy, wycofaj się, wycofaj się. No wycofaj się. O, kurde. A dobra, co mu będę podpowiadał? Oh no. No i co myślisz o tym? No? Dlaczego?
No,
Słaba gra. Po prostu dałeś minus cztery pucharki. Jesteś z tego zadowolony? Tak? To dobrze. Dobrze jesteś, że tego zadowolony, że dostałem minus cztery pucharki i mam dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, dobra mordeczki, a jeszcze tak, a chci-, to, to już ogólnie ja gram, to już nie jest challenge. E, ogólnie, e, jak już widzieliście, przyznałem się, e, że, e, no po prostu oddałem mu i ja zjadłem tą cytrynę, a nie on. Niech biedak ma. E, i co? E, uda wam się wbić, e, dziesięć łapeczek w górę. To jest nowy kanał, dziesięć łapeczek, jak myślicie, dobre będzie. E, mam nadzieję, że mnie zabije dobrze. E, ogólnie to nie to jest ogarnięte, jak ma jeszcze Star Powera, to by... O Jezu, Discord mi pipa, ale to już nieważne. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzał, jak będzie pod piosenkę, ja specjalnie zginania, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? No, tysiąc H P to nie jest dużo, ale mogłem lepiej zagrać, ale po prostu już mi się nie chciało seplenić. No i co, filmik wam się spodobał, dajcie subskrypcję. Naprawdę będzie mi to bardzo, będę bardzo wdzięczny. Możecie zostawić łapeczkę w górę, e, dziesięć łapeczek i może kolejny odcinek, którego zobaczymy. A wpadajcie też na live, zazwyczaj są wieczorami. No i co? No i się z wami żegnam, no i na razie. Cześć, yo!